Dwie podstawowe wersje ściągania drążka z góry, prostego. Ludzie często się zastanawiają, dlaczego robimy nachwytem, podchwytem. Dzisiaj Wam pokażę różnicę. Zaczynamy sobie od nachwytu. Siedzimy sobie prosto, dociągamy pod brodę, odchylając dokładnie tylko delikatnie plecy. Nie robimy tutaj, bo to już inne mięśnie pracują. Tylko tutaj. W tym ruchu skupiamy się na pracy mięśni obłych mocno. W momencie, kiedy się odchylimy bardziej, pracuje też czworoboczny. Wersja podchwytem. Wtedy dociągamy już pod klatkę. Też nie odchylamy się za mocno. A tutaj już skupiamy się mocno na mięśniu najszerszym grzbietu. Także jakby ktoś nie wiedział i mówił, że robi to samo, nie robicie tego samego. Tutaj pracują zupełnie inne części pleców.